I Grand Championem został Jan Krysiak, który jest dzisiaj z nami i bardzo witam. Drugie zwycięstwo to było zwycięstwo kobiety, niezwykłej kobiety, Doroty Chrapek. Niestety Dorota nie mogła przyjechać, przyjechali do niej rodzice za to, więc będzie świętowała pewnie z nimi. Dorota warzyła piwo w stylu belgijskie Pale Ale. Kolejne piwo to był rok dwa tysiące jedenasty i piwo w kategorii Kölsch. Zwycięzcą został Jan Szała. Janka niestety również z nami nie ma, ale pozdrawiamy. Kolejne piwo to Rauchbock i zwycięzca Andrzej Miller. Niestety również go nie ma, ale jest z nami zwycięzca, zwycięzca konkursu z dwa tysiące trzynastego i dwa tysiące czternastego Czesław Dziełak, który e, tak szczęśliwie się składa, że rok po roku zdobył tą główną nagrodę i mieliśmy e, możliwość i niezwykłą przyjemność współpracować z nim przy warzeniu piwa w Brackim Browarze Zamkowym. Zanim jednak Czesław dopełni tradycji i naleje pierwsze piwo, ja poproszę jeszcze o głos Barry'ego Sheehana, dyrektora sprzedaży i dystrybucji Grupy Żywiec, również członka zarządu.
Um, good evening.
Dobry wieczór.
Uh, for many years, or for over the last six years, this, today's date has become uh, an increasingly important day. The sixth of December is the day when all of us who enjoy beer choose to celebrate our passion for beer. This passion is shared.
Przez, przez ostatnie sześć lat szóstego grudnia jest bardzo ważną datą. To jest dzień, w którym wszyscy, którzy kochają piwo, zbierają się, by celebrować.
This passion is the thing that unites those who enjoy brewing at home and those of us, like all of the brewers in Grupa Żywiec, who enjoy brewing every day.
Ten dzień, ta pasja do piwa łączy nas wszystkich, piwowarów domowych, a także piwowarów Grupy Żywiec, którzy zajmują się warzeniem piwa na co dzień.
In Grupa Żywiec, we pride ourselves on having the widest assortment of beer types in the market.
W Grupie Żywiec jesteśmy dumni, że możemy powiedzieć, że mamy największe portfolio piwów, piw, piwów stylnych, piwnych stylów w Polsce.
And every year we are delighted to add one more new brand to the beers that we offer to the market.
I każdego roku dokładamy do tego portfolio jeden styl więcej w postaci Grand Championa.
This year we are extremely delighted to make available Dubbel Cieszyński.
W tym roku mamy przyjemność zaprezentować Wam Dubla Cieszyńskiego.
No matter what your favorite taste or beer style, we are very glad that you are here this evening.
Nieważne, jaki jest Wasz ulubiony styl piwa, cieszymy się, że jesteście dzisiaj tutaj z nami.
I encourage you to, to enjoy
Zachęcam Was do tego, żebyście cieszyli się smakiem Grand Championa w tym roku, te, tegorocznego Grand Championa.
And many thanks, and enjoy your evening.
Dziękuję i bawcie się dobrze.
Dziękujemy Barry, a teraz chciałam poprosić o głos Czesława Działaka, który, tak jak obiecaliśmy, powie parę słów, a później da sygnał do ogólnopolskiej sprzedaży, otwierając, otwierając, nalewając pierwszego dubla.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry, to znowu ja. W zeszłym roku, jak żeśmy się spotkali szóstego grudnia na premierze w Cudach na Kiju, chyba nikt z nas nie podejrzewał, że w podobnych okolicznościach spotkamy się dzisiaj. Zanim jeszcze zacznę mówić, zanim, zanim powiem parę słów o dublu, e, chciałbym e, bardzo, bardzo podziękować e, no przede wszystkim Grupie Żywiec e, za to, że, za to, że poprzez, e, poprzez to, że warzy e, zwycięzcę festiwalu Birofilia w Cieszynie, promuje piwowarstwo domowe w Polsce i pomaga piwowarom domowym i wielki szacunek za to. E, Chciałbym również podziękować Dominikowi Szczodremu, a także całej ekipie z Cieszyna za to, że jednak to piwo uwarzyli i przez te dwa miesiące, kiedy leżakowało, nie wypili całego, także troszeczkę nam zostało na dzisiaj. E, Dziękuję również Tobie, Katarzyno, za to, że znowu mnóstwo pracy włożyłaś w przygotowanie premiery, a także całego projektu. Powiem, że bez Dominika ani bez Katarzyny no Grand Championa by po prostu nie było. Przez ostatni rok, przez ostatni rok od naszej ostatniej premiery w Polsce no, rewolucja piwna nabiera, nabrała sporo siły, powstało sporo browarów, na rynek trafiło mnóstwo, mnóstwo ciekawych piw. Jednakże nie da się ukryć, że wśród, wśród tego całego bogactwa, jakie mamy, chyba najbardziej popularne zarówno wśród piwowarów, jak też i piwoszy są piwa wyraźnie chmielone, z mocną goryczką, a także, a także z dużym udziałem chmieli amerykańskich. W ostatnim, w czerwcu, kiedy, kiedy dowiedzieliśmy się wyników konkursu Birofilia, tak naprawdę mało kto obstawiał, że Grand Championem dwa tysiące czternastego zostanie piwo w stylu Dubbel.
Niemniej jednak ja osobiście bardzo się cieszę, że to akurat Dubbel został w tym roku e, wybrany na Grand Championa. E, no oczywiście także dlatego, że to ja, ja je uwarzyłem, ale także, także przede wszystkim dlatego, że, e, że w tym całym bogactwie piw, jakie teraz mamy, wydaje mi się, że zaczynamy powoli zapominać, że, że piwo to nie tylko goryczka i amerykański chmiel. Mam wrażenie, że nasz ten dzisiejszy dubel pokazuje nam, że rewolucja, że rewolucja piwna w Polsce to właśnie nie tylko mocno goryczkowe piwa, ale także piwa, w których chmiel pełni rolę drugorzędną, ale oprócz, oprócz amerykańskiej I P Y oraz różnych tego typu podobnych piw mamy mnóstwo, kilkadziesiąt stylów, które potrafią być e, równie ciekawe, równie złożone i sprawiać równie wielką e, frajdę i satysfakcję z, pi- z picia. E, tak więc e, cieszmy się, cieszmy się, że nie mamy dzisiaj kolejnej I P y na kranach, ale właśnie coś nowego, dubla, ponieważ rewolucja piwna, ten dubel cieszyński pokazuje, że rewolucja piwna w Polsce to nie tylko, to nie tylko amerykańskie chmiele, ale także coś, to może być także piwo słodkie. Smak piwa to jest dużo bardziej złożona rzecz niż tylko goryczka oraz amerykańskie chmiele. Wypijmy dzisiaj na premierze za rewolucję i za różnorodność piwną na polskim rynku. Dziękuję bardzo. Okej, tak wygląda pierwszy oficjalny kufel goblet. Tak wygląda pierwszy oficjalny goblet cieszyńskiego dubla. Bardzo piękne szkło, zasługa Katarzyny. To co, trzeba spróbować.
Bardzo owocowe. E, banan. Bardzo owocowe. Dobra, muszę jeszcze jeden. O! Bardzo przyzwoite piwo. Bardzo owocowe. Ehm, dużo słodkie, ale, w, koń, ale końcówka jest bardzo, ale końcówka jest wytrawna. Ehm, lekki alkohol, ale do, dodaje pikanterii. Bardzo gładkie. Ehm, w końcówce lekko rozgrzewające. No przede wszystkim w aromacie i w smaku też przede wszystkim owoce, czyli produkty drożdży. Sporo banana. W tle suszone, ciemne owoce, takie jak śliwka, e, rodzynki. Bardzo przyjemna karmelowa słodowość. Goryczka, goryczka nieznaczna, alkoholowa, finisz wytrawny. Piwo pikantne, gładkie. Bardzo fajne. Dobra robota. Okej. To ja może nie przedłużam, bo chyba zaraz tutaj mnie zlinczujecie. To niech się zacznie.
Drodzy Państwo, wszyscy ci, którzy mają kupony na dubla, mogą wymienić je w barze na piwo. Zapraszamy serdecznie. I bawcie się dobrze oczywiście.